Przemek odstawia Citroena koledze, który zamówił sedana z hakiem.
Muszę przyznać, to auto sprawia mi naprawdę dużą przyjemność. Wygodne, komfortowe, wielkie, pięknie płynie na tym zawieszeniu. Nawet pewnie jak coś ciężkiego się na hak podepnie, to spokojnie sobie i samochód poradzi, i zawieszenie poradzi, żeby tłumić jakąś ciężką przyczepę. Zlecenie spełnione, samochód jest duży, wygodny, komfortowy w dieslu, ma hak. Nie ma co marudzić, bo jeszcze jest dodatkowo dobrze wyposażony. Dlatego umówiłem się z kumplem, że podjadę, pokażę mu ten samochód, jego budżet znam, on wie, że nie zrobię z niego jakiegoś wała na pieniądze, więc spokojnie mogę sobie zaryzykować, pojechać do niego, bo w sumie zamówił takie auto i takie auto ma. Dzwoniłem do niego, że będzie to C5, więc też nie będzie zaskoczony.
Siema.
Stanę rozrzutnie na środku, siemasz.
Spoko. Mam dosłownie chwilkę, żeby je obejrzeć, no ale ufam Przemkowi, że wszystko z nim w porządku.
Słuchaj, no zgodnie z obietnicą. Miało być duże, jest duże, miało być ciężkie, <laughs> jest ciężkie, miało być w dieslu, jest w dieslu Citroen C5. Znaczy mówię, zobacz sobie, tak jak ci mówiłem, jest wyposażony, no jak na tamte lata to maksymalnie co można było. Jest elektryka wszystkich szyb, lusterek, dwustrefowa klimatyzacja, to hydrauliczne zawieszenie Citroena też jest oczywiście, nawet elektryka foteli jest, no i skórka, nie?
Tak. Szybki. O, no tak, to jest ważne.
I ku wygody wielkiej podłokietniki także są z regulowaną wysokością, naprawdę komfortowa kanapa do jeżdżenia.
No i super.
Fajne jest to, że trochę go zaskoczyłem. Wiedział, że samochód będzie nieźle wyposażony, ale myślę, że nie wiedział, że aż tak. I jeszcze jedna ważna rzecz, o co chciałeś, krzyczałeś, marudziłeś.
Tak. Tył, tak. Wierzę, że no i jest pięknie zamontowane.
Proszę cię bardzo. Hak jest. A w ogóle skąd ten pomysł na ten hak?
Dostałem, wiesz co, po babci łódkę i z dziewczyną planujemy to zapakować, zawieźć gdzieś na Mazury i sobie popływać.
No. Nad wodę i tak dalej, tak?
Tak jest. Tak duży samochód na pewno bez problemu pociągnie naszą łódkę i dojedziemy na miejsce bez żadnych komplikacji.
Co jest jeszcze fajne w tym samochodzie, to tak jakby no to zwrócić na to uwagę, czy nie zwrócić, to już twoja sprawa, jest w 100% wyserwisowany.
Mhm.
Wiesz, były tam problemy klocki hamulcowe z tyłu, wszystko jest zrobione. To co, karniesz się?
Nie, wiesz, trochę czasu nie mam generalnie, no spieszę się z powrotem do roboty, podstaw mi go gdzieś i po prostu spoko.
Dobra. Ale co, postawić go pod firmę? Oczywiście jak zwykle się śpieszę, nawet nie chcę zrobić jazdy próbnej. Niech mu będzie, odstawię mu samochód. To co, przelewowo?
Spoko.
13,5, tak jak ci mówiłem.
Przemo zaproponował mi 13,5, no ale za takie auto należy się stówka na piwku. To zróbmy może 13 600.
Tyle jest. Za to podstawkę stówkę, <laughs> kurwa. Gdyby każdy płacił mi 100 zł za 200 metrów przejechane, nie robiłbym w życiu nic innego.